Mm, coś zaczęłam mówić i nie wiem, co mówię. Mm, zapomniałam. Wszystko mi się zapomniało, zapomina mi się. A, że jaki plan na dzisiejszy dzień? Pozdrawiam, cześć, pozdrawiam ciebie, życzę ci miłego dnia. Jaka u ciebie tam pogoda, ładna właśnie słoneczko, ale wiaterek wieje, coś się chmurzy, chmurki są na niebie. Wczoraj było strasznie gorąco, nie da się wytrzymać w taką pogodę, jak się człowiek źle czuje. Wczoraj, wczoraj było aż za gorąco. Eee, siema, jak po pracy. Dobrze. Po pracy, po pracy, ciężko. Tak, kurwa, co tam jeszcze? U mnie pogoda zabicia, wychodzę i właśnie siedzę na plaży i się opalam. Anto, miłego opalania ci życzę, fajnie. Jak ktoś może, to niech się idzie nad wodę przejść albo nad jakiś spacer, albo nie wiem, gdziekolwiek. W sumie jak Ilona na plaży się popala. Jak taka pogoda jest, kto może, to niech się tam opala. Niektórzy nie mogą. Ilona, dziękuję, proszę cię bardzo. Kurna, ten, niektórzy nie mogą się niestety opalać, nie opalają, nie? A to ty pracujesz? Nie, nie pracuję, Ilona, niestety nie pracujesz, szukam pracy cały czas, poszukuję. Bo nic nie ma w sumie takiego. Jak człowiek szuka, to by ofert jest, a tak naprawdę to gówno jest. I cały czas szukam. Siema, Kozłowski Damian. Mm, a co tam jeszcze? No i tak to jest, Ilona. Ja to siedzę, siedzę w sumie, zamulam na chacie i wiesz. Znajdziesz i ty. No mam nadzieję, Ilona, właśnie, że uda mi się coś znaleźć, cokolwiek, wiesz. Szukam, przeglądam te ogłoszenia, mówię ci tak jak y, mówiłam, że dużo jest tych ogłoszeń, ale naprawdę jak coś przyjdzie konkretnego znaleźć i cokolwiek, kurna, to takie ciężka chujnia. Przez tą całą sytuację odnośnie z tą epidemią, ci powiem, niby teraz wszystko zaczynają otwierać, potwierane, ale mówię wam, że kurna, na jedno na przykład stanowisko pracy, kurwa, jest albo dwadzieścia osób i robią takie przebiórki, w ogóle w tych osobach mają takie wymagania.
W kawiarni. No, no kurna, właśnie bardziej myślałam o jakimś tam zmywaku, ale to jak pomoc, albo właśnie kawiarnia, albo jakiś, nie wiem, nawet. Nie wiem, gdziekolwiek w sumie. Mówię ci, tak jest ciężko.
Jakiś czas temu na paznokciu mojej stopy pojawiło się dziwne przebarwienie. Moje paznokcie stały się kruche i łamliwe.
Niech spierdalał do żadnej Moniki, kurwa, jakiś bytnar, bednar, kurwa, jakiś, nie wiem, kto to w ogóle jest, jakaś dziwka jebana szmata, kurwa, pierdolona suka, tyciuszka pewnie, szmata, wywłoka jakaś, ja z wywłokami się z kurwami, z szmatami nie zdaję. I ja z kurwami to krótko, źle i na temat, ja z kurwami nie tańczę. Ym... Co tam jeszcze miałam powiedzieć? Yy... No, na, na, wiesz co, z tą kawiarnią to może by był niegłupi pomysł, tak, tak myślę. Tak myślę. O kawiarniach właśnie. Jakiś u siebie tu w mieście. Abym właśnie poszukała jakiejś pracy właśnie w jakimś barze albo w kawiarni. Ty, dobry pomysł mi podsunęłaś. Tak teraz myślę, ja mogę zagadać się dowiedzieć. Yy.
Trwa zaledwie czterdzieści osiem godzin.
Wiem, Ilona, wiem o co chodzi, no ale już mnie widzisz, tutaj podkurzyli, podkurwili i weź tu się nie denerwuj. Człowiek, wiesz, chce, próbuje tutaj coś, wiesz, fajnego wymyśleć.
Każda kobieta ma prawo zadbać.
Jezu, mówię ci, taka pogoda, jutro ma... Dzisiaj jeszcze tak w miarę, wczoraj było gorąco, dzisiaj tak w miarę, bo ten wiaterek jest, ale jutro ma pewnie też być gorąco. I pewnie będzie dwadzieścia sześć albo dwadzieścia siedem stopni, to ja się normalnie uparuję.
Okres zmian.
Jak będę zapieprzała i latała ten... Zapieprzała i ganiała, tak mi się nie chce. Je, wybieram się w podróż jutro. Daleko. Rena, raz mam cię zapytać, o co ty mnie tu pytałeś, a jakie plany na dzisiaj? No muszę ogarniać twoje rzeczy, muszę włosy umyć, ogarnąć się na jutro. U mnie od czwartku też, więc korzystam. I o Jezu, więc ci powiem, żebym wolała, żeby nawet jutro trochę nawet popadało, kurna, i jeszcze podróż się wybieram, ale kurna, i pociągiem, potem jeszcze kuni- tramwajem pewnie, autobusem, wszystkim. Będę jutro jechała tramwajem, podróż się wybieram tramwajem, autobusem i jak minął dzień? No jeszcze nie minął, bo cały czas jest ten dzień i mija jakoś spokojnie, pomału do przodu. Muszę buty właśnie na jutro uprać, jeszcze ogarnąć, żeby mi wyschły, bo żeby miała czyste, eleganckie. Kurwa, nie wypowiadam się na temat jakiejś Migala. Kim ona kurwa jest? Wygląda jakikolwiek tam kurwa jakaś gocha od Migala. Nie znam kobiety. Nie wypowiadam się o osobach kurwa z internetu, to przede wszystkim. Nie znam kobiety osobiście i prywatnie. Nigdy jej nie poznałam i nie mam zamiaru pozna- poznawać. Jeżeli chodzi o tego Magicala, o grubego, też się nie wypowiadam na temat jego i innych tam, kurwa, co mnie oni interesują. Mnie oni nie interesuje ich życie. A jeżeli ciebie to interesuje, to napisz sobie na przykład na Instagramie do niego, albo maila, albo nie wiem, list do niego napisz, o, jak chcesz.
Infekcja intymna. Nie da. Noxin Optima, który leczy infekcje intymne.
I bardzo dobrze mówisz. No wiem, Ilona, właśnie, kurna, jutro mam, wiesz, tak mi się nie chce jechać, bo muszę rano, kurna, dobrze, że mam w sumie pociąg bez przesiadki jeszcze, bo rano jadę, rani jadę, rano jadę i mam pociąg bez przesiadki.
Objawy i leczy Wybierz lek.
A jeszcze autobusem i tram... najpierw tram... chyba tramwajem, autobusem, wszystkim, już mi się tak nie chce. A samo mi się tam nie chce jechać, a co?
Się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża.
Um, ręka, co tam widziałam, że byłeś na zakupach, co fajnego kupiłeś? W sumie... Um, co kupiłam fajnego? Szczoteczkę do zębów, płyn do płukania jamy ustnej, bo mi ten, co jeszcze kupiłam?